Hejka wszystkim, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. Ten filmik nagrywam w poniedziałek, wleci on prawdopodobnie jutro. Jest to film z N Y X. No i dzisiaj będziemy odbierać momo, odbierać prezenty, kupywać nową kolekcję. Widzę, że nie ma tutaj żadnej plakietki, a jest to trochę jakby nieprawdziwe. Więc chcę bardzo serdecznie tutaj podziękować każdej osóbce, która dała momo, która dała prezent. Otwieranie momo, prezentów, wszystkiego będzie po prostu w przyspieszonym tempie. A teraz tak tylko jakby mówiąc, idziemy do sklepu i kupimy sobie parę rzeczy ze sklepu. No to jest, nie podoba mi się to. To gdyby było nie za szafira, to bym na pewno kupiła, ale że jest to nie kupię. Bluzka mi się podoba ta oto, więc poczekajcie. Dobra, już musiałam sobie wyłączyć powiadomienia z Discorda. Spódniczkę, no nie wiem, są spoko, ale kupię chyba sobie tylko tą taką ala zieloną. Spodnie raczej nie kupię, butów też nie, czapki też nie, włosy są bardzo ładne. I mam w sumie 9 szafirów, więc mogłabym się poświęcić. Dlatego zastanowię się, przemyślę sobie to jeszcze i w razie czego po prostu kupię. Wezmę też te plasterki, bo nie są one jakoś, żeby nie wiadomo jak drogie. Makijaż sobie odpuszczę, to odpuszczę, odpuszczę, odpuszczę. I mam nadzieję, że wbijemy 43 poziom, ponieważ są nawet spoko soczewki za diamenty. Dlatego dlaczego by ich nie kupić? Więc tak oto w pięknym to speedzie, tak co się streszczałam, widzieliście rzeczy, jakie kupiłam. Kupiłam raz, dwa, trzy, trzy, aha, to są stare rzeczy, co ich nawet nie odebrałam, ale kupiłam raz, dwa, trzy rzeczy, trzy rzeczy z tej kolekcji kupiłam. Aha, Paola UW, bardzo serdecznie dziękuję za momoski, przypadkiem odebrałam, chciałam kliknąć tutaj. Widzicie, moja kolekcja się tutaj w tej garderobie również powiększa, za co Wam bardzo dziękuję, bo duża część to są po prostu prezenty. Tak, profil, ja ogarnę ten profil, ja Wam mówię, ja go jeszcze kiedyś ogarnę. No i co? Ja w sumie nie będę przedłużać, widzę, że jest coś nowego, nie widziałam tego. Fajna lampka. A tak to mi się zbytnio nie podoba. Więc ja już w sumie nie będę przedłużać i zapraszam Was do oglądania w speedzie mojego odebrania momo, odebrania po prostu prezentów, za które bardzo, bardzo jeszcze teraz chcę serdecznie podziękować każdej osóbce. Dlatego ja w sumie będę się już z Wami żegnać, bo w tym filmie praktycznie już nic nie będę mówić, więc zapraszam Was do oglądania.